Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszym tematem będzie strzelająca pokrywa bagażnika w BMW F10. Często zadajecie pytanie, kurczę, panie Adamie, co tam się dzieje? Normalnie otwieram ten bagażnik, a on strzela w górę i zobaczcie sobie, co się dzieje. Szczerze, jest to niefajne, prawda? A powodem jest, proszę bardzo, jeden siłownik, drugi siłownik. Oba siłowniki mają inną rolę. Jeden jest dociągający, drugi odciągający. Wymienię oba siłowniki i zobaczymy, czy operacja się udała. I tym samym zobaczcie, jest bardzo ciężko. Bardzo ciężko jest zamknąć tą pokrywę bagażnika. Także zapraszam do oglądania odcinka. Najpierw zacznę od uprzątnięcia bagażnika, słuchajcie, no bo tutaj trzeba te wszystkie boczki zdjąć, żeby dostać się do tych siłowników. Te siłowniczki odłożę. One mają troszeczkę inną budowę, ale tak jak już wspomniałem, każdy siłownik ma inne zadanie. To, co mogłem, to wyjąłem. Teraz idę po narzędzia. Trzeba tak zdjąć tą pokrywę, żeby tutaj nie przeszkadzało. Tak naprawdę pasuje też wyjąć tą pokrywę i też ją zdejmę. Tutaj należy te uchwyty odkręcić, jeden, drugi, żeby po prostu bezpiecznie zdjąć te tutaj maskownice. Jedna strona jest już odsunięta i zrobię to na raty. Właśnie wymienię najpierw prawą stronę, później lewą, dlatego że jeszcze musiałbym tam fotele, oparcie tylnych siedzeń położyć, żeby to całkowicie wyjąć, a tak po prostu zrobię jedną stronę, później drugą stronę sobie odchylę i zrobię to po kolei. Z pomocą idzie mi Kamil, bo ostatnio robił takie siłowniki, wprawdzie elektryczne, ale tak. Co tu trzeba najpierw zrobić? Tu wchodzi na bolec, czy jak?
Żeby to wyjąć?
Podważasz i wyjmujesz, tak?
Wiesz co, tamten napęd inaczej miał to skonstruowane. Bo miał tutaj taką sprężynkę.
Aha. Dobra, pójdę sobie w dokumentację zobaczyć, wiesz?
A czekaj, żeby nie spadł.
No trzymam, trzymam.
Nie.
A poczekaj, ty to podtrzymaj, ja spróbuję, wiesz, bo mi się wydaje, że zobacz, one normalnie, to jest na główce, tu jest sprężynka, czyli to normalnie ma wskoczyć.
Tamten miał tu taką sprężankę. A tu jest sprężynka.
Tu, a jest sprężynka, widzisz, a ciekawe jak tam jest. Tutaj nie ma.
Tu nie widzę.
Tu nie widzisz. Dobra, ja spróbuję to. Kurde, powiem ci, to szczerze to powinno wyskoczyć, no. Dobra, pójdę po inny, mocniejszy przyrząd i tutaj podważymy, nie?
Mhm.
Bo tamto wschodzi nad trzpień.
No tak, tam jest.
Dobra, idę po przyrząd, poczekaj.
Dobra.
Słuchajcie, bez młota to nie robota, tutaj nic nie uszkodzę. O, no proszę pana, ja to szanuję. A tam się po prostu wykręca to. Jakoś tam powinno wyjść, pokaż. Majster, pokaż majster. Jest majster. Dobra, to było tak. I teraz tak, to jest ten...
One tak samo wyglądają.
One tak samo wyglądają. Ja je sobie zostawiłem w ogóle, wiesz.
Aha.
Ty, bo myślałem, że one inaczej wyglądają, ale numer jest inny, nie?
To nie wiem.
Dobra. Pójdę sobie sprawdzić, poczekaj.
Ale tym teleskopem się różnią chyba, bo ten ma cały gruby, a ten jest chudszy z jednej strony.
Tak, teleskopem się różnią. Ten jest cały gruby, tak. Tak, tak, bo teraz szczerze to ja nie wiem, który jest odciągający, a który dociągający, ale na pewno to jest ten tutaj, bo gumka, która tu jest, no to jest taka, żeby te sprężyny nie strzelały, nie?
No ten wygląda jak to.
To jest na pewno ten.
Mhm.
Dobra, to go zakładam. To go zakładamy. I zaraz biorę się za drugą stronę. Mocy. Pyk, proszę pana. Oj, majster, majster. I co, a teraz? Chłopie, a może odciągnę tą sprężynkę? Co? Bo tu one są, widzisz, troszeczkę inaczej skonstruowane, nie?
Mhm.
Tylko wiesz co, nie będę.
Nie, młotkiem gumowym najwyżej.
Idę po młoteczek gumowy, dokładnie.
No.
Słyszycie? Tam jest piasek albo jakiś taki materiał, bo chodzi o to, że to jest młotek nie odrzutowy, tylko pum, odrzutowy. Jak odrzutowiec, co?
Może...
<laughs> Chodzi o to, że nie odbija, prawda? Bo normalnym młotkiem jak walniecie, to on bdink robi, a tu on przylega. Jest tak jak normalnie pięściarz albo MMA i człowiek leży. Słuchajcie, dobra, Kamil, trzymaj mi tutaj.
Czekaj, bo ja...
Tu mi przytrzymaj.
Dobra.
Tu mi przytrzymaj. O tak, dobra.
O, proszę pana.
No i powinno być good.
No i powinno być good. Dobra, biorę się za drugą stronę i już tak jak mówiłem tutaj widzom, zrobiłem sobie to na raty, dlatego że nie chce mi się tam oparć, wiesz, i ten. A tutaj już będę mógł to zrobić.
No wiem, wiem.
Oczywiście zanim poskładam całkowicie, no to sprawdzę, jak to działa. Dobra, zabieram się za robotę, jak coś to poproszę cię.
Dobra. Prezes utknął.
O panie, głowę mi chciał uciąć. Ja nie mogę. Przytrzymaj, brachu.
No tam też mi spadło ze dwa razy na głowę.
Tak, kurde, powiem ci, nie spodziewałem się.
<laughs>
Czyli ten jest
Dociągający.
dociągający, a ten odciągający, nie? I pewnie ten, no kurde. Ciekawa konstrukcja w ogóle.
Tak, i on faktycznie ten teleskop ma tu chudszy, nie? Z jednej strony.
Tak, jest taki chudziutki. Tu jest taki w zasadzie... No dobra, słuchaj, ja jestem ciekaw, czy po zamontowaniu, wiesz, czy będzie super, nie? Wiesz, o co chodzi.
No.
O, a tu się w ogóle widzisz, co się stało?
No.
O, to jest ten chudszy. Dobra. Lecimy, panie. Lecimy, panie. A, dobra. Taka konstrukcja, powiem ci, taka prosta, jak na taki samochód, to kurde, człowiek by się spodziewał czegoś bardziej spektakularnego, nie?
No tak, no nic takiego. No ale to dobrze moim zdaniem.
O tak, dobra. Proszę chwilę poczekać, bo trzymam parę rzeczy. Dobra, albo odpal tam, niech pan mówi, co tam pan chce. No, no proszę mówić, co tam.
A, witam, witam, Wacławski z tej strony. Dzwonię do pana, bo znajomi mi poradzili, oglądają pana program i mówili, zadzwoń, czegoś się dowiesz, bo dzwonię z warsztatu, mam BMW 1 118i N43 B20. Podkładałem jej silnik, ciągle <clears throat> sypie jakimiś różnymi błędami. Teraz na przykład sypie zaworem Vanosa wydechowego. Dzisiaj zapaliło kontrolkę. <clears throat> Wczoraj na przykład sypało dolotem i elektrozaworem, więc wymieniłem elektrozawór i jest ok, dolotu już nie sypie, a dzisiaj zaczęło sypać wydechem.
No to drugi pan wymieni ten elektrozawór, no.
Ale elektrozawór w sensie ten główny, ciśnienia oleju, wymieniłem i przeszedł błąd Vanosa do lotu. I przeszedł też błąd elektrozawór jako ciśnienia główny, ten sterujący ciśnieniem oleju, nie?
No to... Jaki to jest silnik N ile?
N43 B20A.
No to trzeba go wymienić, no.
Ale ten główny regulator ciśnienia, czyli ten zawór ciśnienia, wczoraj wymieniłem, bo założyłem Febi. Wiem, że nieoryginalny się nie zakłada, popełniłem błąd. Wróciłem do oryginału, błąd do lotu zniknął. A teraz już nie ma błędu elektrozaworu głównego, tylko po prostu jest błąd Vanosa.
No to wanos do wymiany, albo sprawdzić, czy się nie przestawił wam przy odpalaniu, no. Bo jest pewna procedura składania i ustawiania tego.
Mam blokady, na blokady wszystko.
No tak, ale przed założeniem bloka trzeba wykonać, po prostu cofnąć silnikiem o 45 stopni i dokręcić z powrotem, bo często, gęsto przy odpaleniu po prostu się przestawia rozrząd, nie?
Zanim wanosy się napełnią. No, także najpierw pan sprawdzi.
Znaczy, nie, znaczy, nie można to mówić, bo ja tak, on był odpalony, później zdejmowałem znowu dekiel, bo wcześniej blokady i znowu go korygowałem, czy on był już odpalony, z ciśnieniem był i znowu...
No. No to nie, no to wanos do wymiany jest, no.
Ale walnął w sensie zawór.
Nie zawór, tylko koło, to koło, no to wanos to jest ta zębatka, koło całe na wałku, no.
A nie ten zawór sterujący, który wchodzi przodem?
Nie, no to jak to pan wymienił i nic nie dało, no to jest...
Nie, nie to. Ja wymieniłem główny zawór sterujący olejem.
No to ja panu na samym początku powiedziałem, proszę wymienić elektrozawór Vanosa, no. I wtedy dopiero się dalej diagnozuje, no.
No dobra, dobra, to dzięki wielkie, no.
No, no, no.
Dobrze.
Ciekawe, czy pan zapłaci, jak popełniłem tu błąd, bo mi przeszkodził. Ale dobra, damy radę.
Po prostu mogłeś też nie odbierać, nie?
Mogłem, ale już chciałem, bo musi być content jakiś, prawda? Do filmu. Także tak. <laughs> Dobra, Kamil, to co? Patrzymy?
No.
Ale i ty!
O.
No proszę pana.
Oj, coś tam.
Coś tutaj, wiesz co, może będzie trzeba przesmarować, nie? Tak myślę, no. Dobra, ale jest na pewno różnica, bo lekko, lekko się zamyka, bo był też problem z zamykaniem. Bardzo ciężko, trzeba dużo, dużo siły użyć.
Aha.
Lecimy, proszę pana.
Nie, teraz jest klasa.
Tylko tam trzeba sprawdzić dla...
A jego się nie da tak przestawić jeszcze?
Myślę, że tak. I właśnie to trzeba zrobić.
Okej.
I od razu to zrobimy, wiesz?
Okej. Dobra, dobra.
Lecimy. Tylko trzymaj mi, żeby mnie nie zabiło, nie?
Trzymam.
Tylko teraz tak dowaliłem młotkiem. A, wiesz co? Tutaj trzeba po prostu tą spinkę wyjąć.
Tam jest ta sprężynka.
A widzisz. Jednak powiem ci, zamiennik to zamiennik, co? Czy nie?
A to zamiennik czy...
To jest zamiennik, to nie jest oryginał.
Aha, myślałem, że to Oli.
Bardzo dobra cena, słuchajcie, po 120 zł sztuka.
Co ty gadasz?
Także myślę, że to dobrze jest. Dobra, nie odbieram teraz.
Nie, gorąca linia.
Gorąca linia, słuchajcie. I tak cały czas ktoś do mnie dzwoni i cały czas ktoś coś chce, a ja nie odczuwam tego na koncie ani tutaj. Także taka sytuacja. Dobra, poczekaj.
To może dobrze, bo byś alkoholikiem został.
No pewnie tak, ale wiesz, no ludzie kurde, no dzwonią i nawet nie spytają się. Jeszcze są tacy, że rzeczywiście przyjadą i coś podziękować, wiesz. O, ale dobra. Jest, widzisz to. Wyjąłem, później włożymy. Myślę, że trzeba tu odwrócić, bo to jakoś tak strzela. Nie...
Nie powinno tak być, nie?
O, i super, słuchajcie. Jak zwykle magnesik będzie mi potrzebny.
Dobra, Kamil, jakbyś mógł to iść po magnes, a ja tu se przytrzymam.
Dobra.
To teraz zrobimy tym na dół. No tak, bo to zależy może w którą stronę się ten, nie? Dobra, zakładamy zabezpieczenie. Szefowa, możesz zabrać ten telefon i już do mnie nie przychodź.
Tu, tam leży. Typowo w pajączki.
Dobra, to co, łapiemy kunę?
No spróbuj.
Dobra, Kamil, muszę iść to wyprostować, bo się tu wygięło.
Aha.
Dobra, idę.
Wygięło.
Wygięło. Dobra, słuchajcie, założone. No i tak, patrzcie. Bez wysiłku. Pyk. Można? Można. Jest elegancko, Kamil?
Jest.
Różnica w cholerę, nie? Po prostu wystrzeliwało, wiesz, tam chciało uszkodzić jakieś historie, no.
No pewnie.
No i dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że odcineczek jest bardzo pomocny, że będziecie wiedzieli na przyszłość, co jest powodem, bo kto by pomyślał, prawda? Kto by pomyślał, no jak spojrzysz na to, no to są dwie zwykłe sprężyny, tak? I no i co? I to wina wystrzeli tego strzelania, no to jest ten lewy. Bo on musi przyhamować, prawda? I w każdym razie, a drugi pomaga ci ten. No powiem ci, kurde, aż bym się tak bawił do jutra. <laughs> Super, to mi się podoba. Uwielbiam, jak się operacje udają. No troszeczkę tu musieliśmy coś tam przekręcić i tak dalej. W każdym razie wszystko się udało. Ja to szanuję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subach, lajkach, komentarzach. Siema.